Siemanko, z tej strony Netoperek. Kolejny odcinek na kanale. Już mam szeregowca, wbiłem sobie ten stopień. I właśnie za ten stopień mogę już grać skrzydłowych i turniejowych, odbijanie, strefy zagrożenia. Wszystkie już mogę grać, tryby. To jest wielki plus. Ale ja po raz kolejny zagram w treningu z botami. To będzie skrzydłowy. Ostatnio był na mapie Lake. A co jeżeli nie zagramy skrzydłowego, tylko odbijanie? No odbijanie nawet spoko, więc... Albo wiecie co? No chcę sobie pograć na mojej nowej broni. No, nowym skinie. Więc zagram turniejowy. Chyba że uproszczony. Dobra, uproszczony na mapie Assault. Assault. Dokładniej w sumie. Chcę wam ogólnie pokazać mojego Galilka. Podoba mi się ten skin. Serio. Dostałem go za rangę, za szeregowego. Więc... Co, może ktoś chciałby, żebym w następnym odcinku przywitał się z wyższą rangą. No ja tam nie wiem. Zobaczę, jak mi pójdzie wbijanie. Jak mi się uda, to wbijam nową rangę. Oczywiście teraz będę chciał wbijać rangi po to, żeby mieć skiny, ale no za każdą rangę nie dostanę skina. Ale chociaż za tą rangę dostałem skina. Więc spoko. Oczywiście, że będę grał po stronie terrorystów, żeby wziąć tego Galila i kupić. No bo co mam grać w antyterrorystach? Że większość skinów widzieliście moich, chyba. Do P90 na pewno był pokazany. Do czego jeszcze pokazywałem? Chyba że tylko do P90. Kurczę, to byłby mały przypał. Nie problem, przypał. Dobra, jak nie zapomnę, to nagram odcinek z... No. Ogólnie z No, z pokazywania wszystkich moich skinów to musiałbym chyba po obu stronach być. Odpowiednie zarządzenie. Nie zdążyłem przeczytać. Przepraszam, nie zdążyłem. Ogólnie ja będę próbował wyjść na dach i z dachu coś posnajpić, więc bez zbędnego przedłużania bierzemy Terro.
Forward! Need help! Help! I need help here! I need help! I need help here! They're down to two. What was that noise? I need backup.
Przyczaiłem się. Tamtędy. Wow. Serio, uciekli. Taki Galilek. Ładne pistolety. Nie powiem. Nie powiem, że brzydkie.
I'm throwing a grenade. Three men left. Ё-моё, I need help here. Two men left. One man left.
<laughs> Lol, łatwo.
We must move.
Wow. I dobra, tutaj są te drzwi. Więc ja będę łaskawy i im otworzę.
Help! Ё-моё, I need help here. Sniper! You killed one. Three left. One left. Let's kill him already.
Au. Co prawda to nie jest jakiś kozak skin, ale no mnie się podoba.
Let's go, let's go!
Dobra.
I'll wait here. I need help. Belina, I need help here. Grenade out. Just need help. Three left. That makes two. I'm heading to the escape. One stupid man is left.
Lol.
<laughs> They're not so much put up battle.
Come on, come on, let's go! I'll stay here. Flashbang! Grenade!
Ups. Źle rzucony.
Help! Molotov! Blin, I need help here. You kill him. We have done it. Now is the time. Sniper! That makes two left. Only one left. This is our victory. Let us go! Grenade! I'm throwing fire. I'm throwing a grenade! I need help. You I need help here. Help! I'm pinned. Only one left.
Kurczę. Sorki za tak długi czas nie mówienia. Kurczę, byłem skupiony na grze.
One idiot left.
Gdzie on jest? Zaraz go dorwę. Pewnie się zesnajpił. Ty, mam genialny plan. Zesnajpię się na jego spawnie. Ra. Okej, czyli to jest prawdopodobnie ostatnia runda. Musimy się postarać.
Checking their entry point.
A tak lecę na nich z pełną parą.
I'm under fire. Watch out, sniper!
Ała. Głupi upadek.
Przeładujmy. Jest, dobrze! Dobrze. Trójka z plusem znowu. Ale ładnie, fajnie. Więc co mogę powiedzieć? Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Proszę o zostawienie łapek w górę, subskrypcji na kanale. I co, żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć.